Czy wiesz, że rak może dać o sobie znać nie tylko poprzez zmiany w samopoczuciu, ale również przez zapach, który wydobywa się z twojego organizmu? Czasami subtelna woń jest jak sekretne ostrzeżenie, sygnał wysyłany przez organizm, zanim jeszcze poczujesz pierwsze objawy choroby. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że pewne zapachy mogą zwiastować jedno z największych zagrożeń dla twojego zdrowia? Czy zwróciłbyś na nie uwagę, czy zignorował jak większość ludzi? Rak, jedna z najbardziej podstępnych chorób, często daje o sobie znać poprzez delikatne, niemal niezauważalne sygnały. Czasami są to zmiany w zapachu ciała, których znaczenie pozostaje niezrozumiane. Wyobraź sobie każdy z tych zapachów jako cichy krzyk, sposób, w jaki twoje ciało błaga o pomoc. Może wydawać się to niepozorne, ale te subtelne wonie mogą mieć ogromne znaczenie dla twojego życia. Czy potrafisz je rozpoznać? Dziś odkryjesz 8 zapachów, które wiążą się z rakiem, a mimo to są często ignorowane. Te informacje mogą dosłownie zmienić wszystko. Nie odchodź od ekranu, bo zrozumienie tych sygnałów może uratować życie. Zaczynajmy. Rak płuc to jedna z najbardziej podstępnych i niebezpiecznych form choroby, często rozwijająca się bez widocznych objawów. Wyobraź sobie, że twój oddech zaczyna nagle wydzielać delikatną, słodką woń, przypominającą przejrzałe owoce. Taki zapach może być wczesnym sygnałem ostrzegawczym. To nieprzypadkowy objaw, lecz efekt zmian metabolicznych, które zachodzą w płucach pod wpływem komórek rakowych, prowadząc do wydzielania lotnych związków organicznych. Co ważne, w przeciwieństwie do zwykłego, nieświeżego oddechu, ta woń jest uporczywa i nie znika mimo dbałości o higienę jamy ustnej. Wielu ludzi bagatelizuje ten sygnał, myśląc, że ma związek z trawieniem lub cukrzycą. Jednak gdy zapach powtarza się bez wyraźnej przyczyny, może zwiastować coś znacznie poważniejszego, zwłaszcza jeśli towarzyszą mu uporczywy kaszel, duszność, chrypka lub ból w klatce piersiowej. Wczesne wykrycie raka płuc zwiększa szanse na skuteczne leczenie. Zwróć uwagę na ten słodki zapach. Może to być wskazówka ratująca życie. Metaliczny zapach z ust lub potu może być równie niepokojącym sygnałem wskazującym na nowotwory krwi, takie jak białaczka lub chłoniak. Wyobraź sobie woń przypominającą rdzę, jak zapach starych monet w dłoniach. Ten subtelny znak pojawia się podczas zmian w poziomach żelaza we krwi, gdy komórki rakowe zaburzają normalne procesy w organizmie. Choć woń ta jest delikatna, nie należy jej lekceważyć. Najczęściej daje się ją wyczuć po lekkim wysiłku fizycznym lub poceniu się. Niestety, z powodu swojej niewinnej intensywności łatwo ją zignorować. Ale jeśli zauważasz ten zapach w połączeniu z ciągłym zmęczeniem, uporczywą gorączką, częstymi infekcjami lub niewyjaśnioną utratą masy ciała, koniecznie skonsultuj się z lekarzem.
Wczesna diagnoza białaczki lub chłoniaka to szansa na skuteczną terapię. Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli uważasz, że te wskazówki są przydatne, nie zapomnij polubić tego filmu oraz zasubskrybować kanał, klikając przy tym również ikonkę dzwoneczka. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Rak nerki często pozostaje niezauważony, dopóki nie osiągnie zaawansowanego stadium. Czy wiesz, że nietypowy zapach może być pierwszym ostrzeżeniem? Silna woń amoniaku w moczu to sygnał, że nerki mogą mieć trudności z filtrowaniem toksyn. Gdy ich działanie słabnie, produkty uboczne takie jak mocznik gromadzą się w organizmie, powodując tę intensywną, charakterystyczną woń. Oczywiście podobny zapach może być wynikiem infekcji dróg moczowych lub odwodnienia, ale jeśli zapach nie znika, a dodatkowo pojawia się krew w moczu, ból pleców, ciągłe zmęczenie lub niewyjaśniona utrata masy ciała, jest to powód do niepokoju. Nie lekceważ tych sygnałów. Wczesna diagnoza raka nerki znacząco zwiększa szanse na skuteczne leczenie. Zwracaj uwagę na zmiany w zapachu moczu. Może to być istotne ostrzeżenie. Rak skóry, szczególnie czerniak, należy do najbardziej niebezpiecznych typów nowotworów. Czasem jego obecność zdradza coś nieoczekiwanego. Zapach przypominający gnijące mięso, wydobywający się z ran lub zmian skórnych. Dzieje się tak, gdy martwe komórki rakowe zaczynają uwalniać chemiczne substancje, tworząc tę nieprzyjemną woń. Najczęściej zapach ten pojawia się przy owrzodzeniach, które nie chcą się goić. Niestety ludzie często ignorują takie zmiany, myląc je z drobnymi skaleczeniami lub infekcjami. Inne sygnały, na które warto zwrócić uwagę, to szybki wzrost pieprzyków, ich nieregularne krawędzie, zmiana koloru lub struktury, a także krwawienie i tworzenie się strupów. Czerniak może być skutecznie leczony, jeśli zostanie wykryty wcześniej. Dlatego jeśli poczujesz nieprzyjemny, gnijący zapach dochodzący z rany, nie zwlekaj i skonsultuj się z dermatologiem. Rak żołądka, znany również jako rak żołądka, często rozwija się cicho, bez wyraźnych sygnałów ostrzegawczych. Jednak jednym z możliwych objawów jest wyjątkowo nieprzyjemny zapach oddechu, przypominający siarkę lub zgniłe jaja. Powstaje on z powodu problemów z trawieniem i uwalniania gazów siarkowych, co może być efektem zakłóconej pracy żołądka spowodowanej przez raka. Taki zapach nie znika mimo dbałości o higienę jamy ustnej i staje się uporczywy. Może mu towarzyszyć ból brzucha, utrata apetytu, nudności czy krew w stolcu lub wymiocinach w bardziej zaawansowanych przypadkach. Jeśli zauważysz podobny zapach wraz z innymi objawami, koniecznie zgłoś się do specjalisty. Wczesne wykrycie raka żołądka może znacznie poprawić szanse na skuteczne leczenie. Rak piersi jest jednym z najczęstszych nowotworów, a choć dotyka głównie kobiet, mężczyźni również nie są na niego odporni.
Istnieje jednak jeden z mniej znanych objawów, który często umyka naszej uwadze. Wyobraź sobie delikatny, słodki zapach, który z początku wydaje się niegroźny, ale kryje za sobą poważny problem zdrowotny. Może on pochodzić ze skóry lub z ran w okolicy dotkniętej chorobą. Ten nietypowy zapach bywa wynikiem procesów zachodzących w zaawansowanych stadiach choroby, takich jak obumieranie tkanek czy rozwój infekcji. Nie zawsze jednak objawia się w sposób oczywisty. Nawet gdy brakuje widocznych ran lub owrzodzeń, zapach ten może być obecny i łatwo mylony z brakiem odpowiedniej higieny. Tymczasem to subtelny sygnał, który ciało wysyła, wołając o pomoc. Rak piersi może też objawiać się innymi symptomami, takimi jak guzki w piersi lub pod pachami, zmiany w strukturze lub kolorze skóry, nietypowy wyciek z sutka czy uporczywy ból w obszarze piersi. Jeśli zauważysz, że te symptomy występują razem z nietypowym zapachem, nie zwlekaj z konsultacją lekarską. Pamiętaj, że szybka diagnoza może uratować życie. Rak jelita grubego jest jedną z głównych przyczyn zgonów związanych z nowotworami na całym świecie, często dlatego, że wykrywany jest zbyt późno. Czy wiesz jednak, że twój organizm może wysyłać ci ostrzeżenia, zanim choroba stanie się poważniejsza? Jednym z takich sygnałów jest nietypowy zapach towarzyszący wypróżnianiu. Gdy proces trawienia zostaje zakłócony przez obecność nowotworu, pojawiają się toksyny i gazy, które zmieniają naturalną woń stolca. Ten zapach bywa opisywany jako intensywny, nieprzyjemny i przypominający rozkład. Choć zmiany diety lub stosowanie leków mogą wpływać na zapach stolca, ten rodzaj uporczywego i wyraźnie odmiennego zapachu jest sygnałem, którego nie można ignorować. Ten objaw może pojawiać się równocześnie z innymi, takimi jak krew w stolcu, utrzymujący się ból brzucha, zmiany w nawykach jelitowych czy niewyjaśniona utrata wagi. Rak jelita grubego często nie daje wyraźnych objawów w początkowych stadiach, dlatego wczesne sygnały takie jak zmiany zapachu mogą okazać się kluczowe. Jeśli zauważysz, że zapach ten występuje w połączeniu z innymi dolegliwościami, natychmiast skonsultuj się z lekarzem. Badania takie jak kolonoskopia lub analiza stolca mogą dostarczyć odpowiedzi na pytanie, co dzieje się w Twoim organizmie. Rak jamy ustnej i gardła często rozwija się bez wyraźnych ostrzeżeń, a jego wczesne symptomy są łatwe do przeoczenia. Ale czy wiesz, że oddech może być jednym z kluczowych sygnałów ostrzegawczych? Charakterystyczna woń pleśni lub gnijącego drewna, którą można wyczuć w oddechu osoby chorej, może wskazywać na poważny problem. Ten zapach powstaje w wyniku obumierania komórek nowotworowych i rozwoju wtórnych infekcji. Lotne związki chemiczne produkowane w tych procesach gromadzą się, powodując intensywną woń, która często jest mylona z zaniedbaniami higieny jamy ustnej. Jeśli taki zapach utrzymuje się i towarzyszą mu inne objawy, takie jak zmiana barwy głosu, trudności w przełykaniu, niegojące się owrzodzenia w jamie ustnej czy gardle, a także białe lub czerwone plamy w jamie ustnej, konieczne jest pilne skonsultowanie się ze specjalistą.
Możesz myśleć, że problem dotyczy jedynie zębów lub dziąseł, ale takie objawy mogą mieć znacznie poważniejsze podłoże. Wczesna diagnoza raka jamy ustnej i gardła może znacząco poprawić rokowania. Jeśli ty lub ktoś bliski zauważycie uporczywy, nietypowy zapach, nie czekajcie. Umówcie się na wizytę u otolaryngologa lub onkologa. Zauważenie jednego z tych nietypowych zapachów u siebie lub kogoś bliskiego może być niepokojące. Jednak najważniejsze jest szybkie podjęcie działania. Rozpoznanie tych wczesnych sygnałów ostrzegawczych może oznaczać różnicę między wczesnym leczeniem a późnymi komplikacjami. Wyobraź sobie, że pewnego dnia zauważasz subtelny, ale niepokojący zapach. Może to być coś przypominającego metal, siarkę albo wilgoć. Z początku ignorujesz to, myśląc, że to jednorazowe, ale gdy zapach zaczyna pojawiać się częściej i towarzyszą mu inne zmiany, takie jak zmęczenie lub utrata masy ciała, zaczynasz się zastanawiać, czy coś jest nie tak. Najważniejsze, co możesz zrobić, to nie zbagatelizować tego sygnału. Nawet jeśli wydaje się on błahy, jak zmiana w zapachu ciała, może być to sposób, w jaki organizm daje znać, że dzieje się coś poważniejszego. Warto zwrócić uwagę na to, jak często zapach się pojawia i czy wiąże się z innymi, niepokojącymi objawami. Jeśli coś budzi twój niepokój, nie zwlekaj z konsultacją u lekarza. Wizyta u specjalisty pozwoli rozwiać wątpliwości i dokładnie zbadać przyczynę zmian. Podczas rozmowy z lekarzem opisz szczegółowo, co zauważyłeś. Powiedz, kiedy pojawił się zapach, jak długo się utrzymuje i czy zauważyłeś inne objawy, takie jak utrata masy ciała, zmiany w skórze lub problemy z przełykaniem. Lekarz może zlecić dodatkowe badania, aby znaleźć przyczynę problemu. Mogą to być badania krwi, które sprawdzają markery nowotworowe lub poziom substancji chemicznych. Czasami konieczne są badania obrazowe, takie jak tomografia komputerowa lub rezonans magnetyczny, aby dokładniej przyjrzeć się obszarom, które mogą być dotknięte chorobą. W niektórych przypadkach potrzebna będzie biopsja, która pozwoli zbadać próbkę tkanki. Mogą również być konieczne specjalistyczne badania, takie jak kolonoskopia lub endoskopia, które pozwalają lekarzom zajrzeć do wnętrza organizmu. Kiedy już podejmiesz działanie, warto śledzić swoje objawy. Możesz prowadzić dziennik, w którym zapisujesz, kiedy zapach się pojawia, jak długo trwa oraz jakie inne objawy mu towarzyszą. Takie szczegóły mogą pomóc lekarzowi w postawieniu trafnej diagnozy i znalezieniu odpowiedniego leczenia. Nie bój się zasięgnąć drugiej opinii, jeśli nie jesteś pewien wyników pierwszych konsultacji. Czasami inne spojrzenie może przynieść dodatkowe wskazówki. Specjaliści tacy jak onkolodzy, dermatolodzy czy gastroenterolodzy mają doświadczenie w diagnozowaniu tego typu problemów i mogą pomóc znaleźć rozwiązanie.
Zmiany w zapachu ciała rzadko występują bez innych objawów. Na przykład nagła utrata masy ciała bez zmiany diety lub ćwiczeń powinna wzbudzić Twoją czujność. To częsty objaw raka, który wynika z tego, że choroba zmienia sposób, w jaki organizm zużywa energię. Podobnie warto zwrócić uwagę na zmęczenie, które nie ustępuje nawet po odpoczynku. W przypadku raka zmęczenie często jest wynikiem intensywnych procesów zachodzących w organizmie, takich jak próba zwalczania nieprawidłowych komórek. Niepokojące mogą być również rany, które nie goją się w rozsądnym czasie. Jeśli emitują one nieprzyjemny zapach, może to wskazywać na poważniejsze problemy zdrowotne, takie jak martwica tkanek związana z rakiem. Zmiany w skórze to kolejny sygnał, którego nie można lekceważyć. Ciemne plamy, łuszczenie się skóry lub nietypowe zgrubienia, szczególnie gdy towarzyszy im zapach przypominający pleśń lub siarkę, powinny zostać jak najszybciej ocenione przez specjalistę. Jeśli doświadczasz uporczywego kaszlu lub chrypki, a zmienia się zapach twojego oddechu, może to wskazywać na raka płuc lub gardła. W takich przypadkach szybka reakcja jest kluczowa. Innym sygnałem ostrzegawczym są nietypowe krwawienia. Krew w moczu, stolcu, plwocinie czy na skórze, zwłaszcza jeśli towarzyszy jej zapach przypominający żelazo, wymaga natychmiastowej konsultacji lekarskiej. Jeśli przełykanie staje się trudne, a towarzyszy temu nieprzyjemny zapach, może to być objaw raka, przełyku lub gardła. Nie ignoruj tego, ponieważ szybka diagnoza może mieć ogromne znaczenie. Częste infekcje lub niewyjaśniona gorączka to kolejny sygnał, na który warto zwrócić uwagę. Mogą one wskazywać na osłabiony układ odpornościowy, co czasami wiąże się z nowotworami krwi, takimi jak białaczka czy chłoniak. Ludzkie ciało to fascynujący mechanizm, który potrafi wysyłać subtelne sygnały, gdy coś zaczyna się dziać nie tak. Nietypowe zapachy, choć łatwe do przeoczenia, mogą być kluczowymi wskazówkami ostrzegawczymi, które w odpowiednim momencie mogą uratować życie. Rozpoznając te zmiany na wczesnym etapie i podejmując szybkie działania, dajesz sobie szansę na skuteczną diagnozę i leczenie. Twoje zdrowie zawsze powinno być priorytetem, a ignorowanie takich sygnałów to ryzyko, którego nie warto podejmować. Dbając o swoje zdrowie na co dzień, nie tylko zmniejszasz ryzyko raka, ale także poprawiasz jakość swojego życia. Nawet jeśli obecnie nie dostrzegasz żadnych niepokojących objawów, warto przyjąć podejście oparte na profilaktyce. To, co robisz teraz, może znacząco wpłynąć na Twoją przyszłość. Zadbaj o regularne badania kontrolne, które są najlepszym sposobem na wykrycie ewentualnych problemów, zanim staną się poważne. Wprowadź do swojej diety produkty bogate w antyoksydanty, witaminy i błonnik, aby wzmacniać swój organizm każdego dnia.
Regularny ruch, choćby krótki spacer, może mieć zbawienny wpływ na Twoje samopoczucie i odporność. Unikanie nałogów, takich jak palenie papierosów czy nadmierne spożywanie alkoholu, to kolejny ważny krok w dbaniu o siebie. Pamiętaj, że edukacja i świadomość to Twoi sprzymierzeńcy. Dowiaduj się więcej o wczesnych sygnałach ostrzegawczych różnych chorób i nie bój się szukać pomocy medycznej. Twoje zdrowie jest tego warte. Jeśli te informacje wydały Ci się pomocne, podziel się tym wideo z rodziną i przyjaciółmi. Może to być dla nich równie wartościowe i może pomóc komuś rozpoznać niepokojące objawy na czas. Zaś ty, chcąc pójść o krok dalej, kliknij teraz w miniaturę na środku ekranu, aby obejrzeć kolejne wideo, w którym dowiesz się o 12 produktach spożywczych, które mogą po cichu zwiększać ryzyko raka w Twoim organizmie. Kliknij i sprawdź, czy spożywasz któryś z nich na co dzień.